4 minuty do startu, nie przepływamy już powyżej linii. Bieg w ramach regat Nivea Błękitne Żagle odbywa się na jachtach klasy Optimist. Jest to łódka przeznaczona dla dzieci od lat 7 do 15. Nasi zawodnicy, których mogliśmy przed chwilą obserwować, swoją przygodę z żeglarstwem zaczęli tej wiosny. Dopiero są to początki ich kariery, która z uwagi na ich cechy charakteru już można rozpoznać, no, gwarantuje im w przyszłości pewne różne takie sukcesy. Może z nich uda nam się wyszkolić jakiegoś olimpijczyka, kto wie.
Jaką trasę mamy do pokonania?
Klasyczną trasą w takim wyścigu jest to trasa w kształcie trójkąta. Bojka numer 1 jest to bojka znajdująca się pod wiatr i największą sztuką jest właśnie pływanie żaglówką pod wiatr. Wygrywa ten oczywiście z zawodników, któremu jako pierwszy uda się pokonać całą trasę wyznaczoną bojkami. Konrad, nie patrz na jej ster, tylko staraj się wygrywać. Wybierz szoty, pochyl się do przodu, pupa do przodu i gonimy. Tak, wszyscy zawodnicy tutaj obecni to są zawodnicy Wolsztyńskiego Klubu Żeglarskiego. Jest jeszcze grupa takich dzieci, które niestety nie miały szansy uczestniczyć w wyścigach. No niestety nie dysponujemy taką ilością sprzętu, żeby zaspokoić wszystkie tutaj potrzeby. Niemniej jednak zapraszam wszystkich rodziców, aby zmobilizowali dzieci i zachęcili do aktywnego uprawiania sportu, szczególnie żeglarstwa. Opiszę tutaj sukcesy zawodników w klasie Europa, gdzie na 6 medalów Mistrzostw Polski 3 trafiły do Wolsztyna, pozostałe 3 medale to jest reszta Polski.
No niesamowite.
No, całe szczęście. Są pewne takie etapy szkolenia. Oczywiście najważniejszą rzeczą w tym momencie jest takie prowadzenie treningu, aby przezwyciężyć strach u małego człowieka. No, drugą rzeczą jest najważniejszą przezwyciężenie strachu u rodzica, bo jest to też niesamowity problem. Kolejnym takim krokiem jest dołożenie żagla, dołożenie steru, nauka równowagi, no i powolnymi krokami dochodzimy do jakichś tam regat już wyczynowych. Każde zajęcia rozpoczynają się i kończą odprawą. Dla młodych żeglarzy takie odprawy jest to nauka żeglarstwa teoretycznego. Poznają elementy Podstawowe elementy jachtu, nazewnictwo oraz zasady bezpiecznego zachowania się na wodzie. Bo mimo tego, że dążymy do osiągnięcia jak największych sukcesów, bezpieczeństwo przede wszystkim.
Panie Ryszardzie, i na sam koniec teraz jeszcze parę słów bym prosił na temat śluzy, która się odnawia i udrożnienia przepływu między Jeziorem Berzyńskim a Wolsztyńskim, a ponoć nawet macie udać się w kierunku Kuźnicy, bo takie plotki chodzą po mieście.
No ja mam cały czas nadzieję, że te plotki już nie będą plotkami. Śluza będzie dostępna dla coraz większego grona żeglarzy i turystów wodnych, a miejmy nadzieję, że dopłynie się naszymi szlakami wodnymi do samej Kuźnicy. Nie łowimy ryb rękami! Nie łowimy! Patrzymy do przodu! Ola, nie wolno do tyłu! Nie patrzymy do tyłu! Interesuje Was tylko cel wyścigu. Bojka numer 1 teraz jest najważniejsza.